Efekt betonu ze złotymi podziałami. Do uzyskania efektu beton ze złotymi podziałami potrzebujemy Primer Q, Betoner, Protect, Art Gold. Przygotowane podłoże zagruntuj koncentratem Primer Plus, rozcieńczając go wodą 1 do 3 i pozostaw do wyschnięcia na czas od 4 do 8 godzin. Zaznacz miejsca, w których chcesz mieć podział, umaluj je złotem Art Gold i pozostaw do wyschnięcia na minimum 4 godziny. Podziały zaklej taśmą o żądanej szerokości. Na zagruntowaną powierzchnię nałóż podkład kwarcowy Primer Q, rozcieńcz go dodając 10% wody i pozostaw do wyschnięcia na około 4 godziny. Wymieszaj betoner i rozprowadź go, zakrywając całą ścianę na grubość ziarna. Pozostaw do wyschnięcia na minimum godzinę. Drugą warstwę nakładaj równocześnie, kształtując wzór, tworząc wżery, a następnie wygładź powierzchnię podczas dosychania. Pozostaw do pełnego wyschnięcia na minimum 8 godzin. Następnie wymieszaj i rozcieńcz z wodą impregnat Protect, zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Dokładnie zamaluj całą ścianę. Pozostaw do wyschnięcia na około 6 godzin. Zerwij taśmę. Tak prezentuje się efekt końcowy.